Adam, może powiesz nam coś ciekawego.
Ale co?
<laughs> Wyglądasz jak pilar.
Nie jak pil. Nie wrzucę.
<laughs> Ej, no nie wrzucam ci. <laughs> Tak.
Fryz mam trochę kiśnie.
Jasne. Muszę się spojrzeć. Kiedyś, jak jest ciemno, to tak dobrze nie zachodzi. To jest moja brudka, nie? O, czekaj. Tak, na pół rozcięta. Jak tyłek. O, nie widać teraz dobrze. Wygląda jak włosy na...
Rzadka kupa.
Rzadka kupa, to ja ci pokażę zaraz, zaraz zobaczycie rzadką kupę. Kurde.
No.
To trudno coś nakręcić, kurde. Za jasno jest. Dodamy trochę światła. Studio, kurde, filmowe. No, to jest rzadka kupa. O właśnie, to, to, dokładnie to.
O, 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 że, że, e, o, o, kurde, coś urosło.
Ta srało nie urosło. To jest Adam jego broda, to jest moja.
<laughs>
Nie widzę się, cholera.
Jaki downiak. O Boże.
O, teraz widać ją dobrze.
Musimy się...
To jest za oknem, co się dzieje. Jakiś pan tam kuje coś.
Ku, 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 kuje.
Myślałem, że śnieg pada.
Chujowy. Zainstalował się to gówno?
Chyba tak.
No weź tam.
Adam w ogóle jest zboczony, bo chce jak najszybciej iść do domu, żeby grać w Diablo. Adam zboczuł. Dobra, kończymy. Ja patrzę teraz w monitor, dlatego nie widać, że patrzę w kamerę. O, jeszcze raz, ujęcie. Do widzenia.